Cześć, witamy Was ponownie na kanale Planszówki na Stół.
Cześć.
Dzisiaj chcemy Was zabrać do książek, w których nie wszystko jest oczywiste, a historię piszecie sami, bo to od Waszych decyzji zależy, którą drogą podążą bohaterowie.
Tak. Dziś w pakiecie będą trzy tytuły i wszystkie od wydawnictwa Muduko. Najpierw pokażemy nowości, które do nas przyszły. Są to Nibylandia, Tu żyją potwory, także coś innego. Następna to jest W mroku podziemi i trochę starszy tytuł Dracula, klątwa wampira. Oczywiście dziękujemy za podesłanie nam tych egzemplarzy do recenzji i zanim przejdziemy dalej, to już teraz z góry Was zachęcamy do polajkowania tego materiału oraz zasubskrybowania naszego kanału.
Dokładnie, a jeżeli interesuje Was, co chcemy powiedzieć o tych książkach, zapraszamy na dalszą część. Na pierwszy ogień weźmy Nibylandię, tu żyją potwory. Książkę paragrafową napisał Jonathan Green, który jest odpowiedzialny już za Draculę, o której w dalszej części opowiemy, jak i Koszmar Alicji w Krainie Czarów i Złego Czarnoksiężnika z Oz. Co ja dzisiaj nie mogę się wysłowić. <laughs>
No, jakoś daje się radę. No, jak sami widzicie, książka do najkrótszych nie należy. Jest dość gruba, ale jest to spowodowane zapewne też możliwością gry czteroma postaciami. Już zaraz powiem, co to za postacie są, bo na pewno większość się oczywiście domyślacie, że możecie grać oczywiście Piotrusiem Panem, Wendy Darling, Tygrysią Lilią oraz Kapitanem Hakiem.
Tak.
I jest jeszcze piąta, tajemnicza postać, którą też można grać.
Ale którą trzeba odkryć.
Tak, więc na razie nie będziemy tutaj zdradzać szczegółów.
<laughs> Książka oczywiście jest inspirowana Piotrusiem Panem, ale jest do niej, do całej historii Piotrusia Pana podejście bardzo luźne.
Tak.
Tu są potwory, których nie ma w Piotrusiu Panie, no powiemy dinozaury, no.
No tak.
<laughs> Między innymi.
Właśnie są z tej ery, bo też jest chyba tygrys szablozęby.
Tak, szablozębny.
Tak, teraz ja się nie mogę <laughs> wysłowić.
Słuchajcie, bardzo ciekawa gra. Dodam jeszcze, że możecie w niej grać przy pomocą kości, dwóch kości sześciościennych lub zestawu kart.
O tak.
Oczywiście ja osobiście wolę przechodzić grę w formie paragrafowej, czyli tak jakby czytać i nie podejmować walki. Dla mnie osobiście to jest ciekawsze, ale po prostu lubię czytać książki. Nie lubię samej walki.
No,
No.
wiem, zależy właśnie co kto lubi.
Dokładnie, ale nie ukrywamy, że tu jest wszystko rozwiązane bardzo fajnie, świetnie. Grafiki.
Grafiki są bardzo, tak, grafiki są bardzo ładne.
Grafiki. Pomiędzy klipami będą zdjęcia, także możecie część zobaczyć.
Tak, wszystko zobaczycie na zdjęciach. Tak samo te kości zobaczycie na zdjęciach, też fajnie wygląda.
<laughs> Dokładnie. Słuchajcie, dodam, że za ilustrację odpowiada Kev Crossley. Naprawdę świetnie, świetnie.
Tak, ilustracje bardzo ciekawie tutaj się prezentują.
Są bardzo fajne historie. Piotruś Pan jest na przykład, powiedzmy, steampunkowy bardziej taki.
No tutaj to jest inaczej przedstawione, to jest właśnie fajne te połączenie, że wiesz, że tutaj nie chodzi takie głównie o walkę, tak jak to jest w Piotrusie Panu z Kapitanem Hakiem, tylko tutaj są przedstawione właśnie potwory, że w tej Nibylandii tak jakby jest trochę inny świat jeszcze taki ukryty z tymi potworami.
Prawda? I co najważniejsze, to wy decydujecie, którymi ścieżkami podążą, tak, wasi bohaterowie.
Podążęcie. Bohaterowie. O, tak, bo to zależy jakiego bohatera wybierzecie. No i wtedy musicie zdecydować właśnie, którą ścieżką on podąży.
<laughs> Dokładnie, wiesz co jest fajne? Jak postarałem się zagrać każdą postacią i zrobiłem to, oprócz tej tajemniczej postaci, nie odszyfrowałem tego, przyznaję się bez bicia. Co okazało się, że to jest bardzo fajne, bo mimo że możesz grać każdą postacią, raz, drugi, trzeci, wiadomo, gdzieś skończysz wcześniej, gdzieś rozwiążesz zagadkę, to jednak, mimo że to jest fajna książka gruba, to jednak brakowało mi, chciałem jeszcze. <laughs> Przy tej części chciałem jeszcze.
No to świadczy o tym, że wiesz, że to jest dobra gra, dobra książka, skoro chcesz więcej.
Gra książkowa. Okej, następną zajmijmy się.
Druga paragrafówka, którą chcemy Wam zaprezentować, to jest W mroku podziemi. Może ona się nie wydawać na jakąś potężną, ale niech Was to nie zmyli, bo ona w środku ma pokaźną zawartość. Możecie tutaj stworzyć swoją postać, no i jeszcze oczywiście macie do wyboru 4 już gotowe.
Dokładnie. Fajne jest to, że można swoją własną postać, to tak jakby się grało w grę fabularną, prawda?
Tak, stworzysz własną postać.
<laughs> Grę fabularną. A głęboką ma zawartość, bo wertujecie głębokie podziemie. <laughs>
Tak, schodzicie do podziemi.
Dokładnie, jest to typowy dungeon crawler, tylko w formie paragrafówek. Do gry potrzebujecie tylko ołówka, gdyż wszystkie wartości tam książka Was prowadzi, co macie odjąć, co macie dodać sobie i na tym właśnie, na Waszych wartościach, atrybutach przechodzi się do konkretnych paragrafów.
Mhm.
Tutaj stron w tym przypadku.
No, stron.
Stron w tym przypadku. Autorem gry jest Harry Conner, który odpowiada również za grafiki, ale dodatkowo grafiki w tej książce rysowali Felixa Miala, Faye Stacy i Letty Wilson.
Konam. Leti chyba.
<laughs> Są to autorzy oczywiście komiksów, komiksowi.
Mhm.
Grafiki są bardzo fajne.
Takie dosyć proste, czytelne te grafiki są. No.
Właśnie, tu nie ma jakiejś tam ekspresji w tym, ale konkretne są.
Mhm. Tutaj, no. No, nie chodzi tutaj, wiesz, że tu jest jakiś szał, nie wiadomo jakie są, tylko no pewnie, wiesz, tak miało być, żeby one nie były jakieś wygórowane.
Dokładnie. Wrażenia. Podziemia. Czyli to, co tygrysy lubią najbardziej. Bohaterowie, herosi wszelkiej maści. Jak widzą właśnie w takich właśnie grach, czy to w grach fabularnych, jak widzisz podziemia, stare ruiny lochy, to musisz wejść sprawdzić, prawda?
Mhm. No i jak wchodzisz do takich lochów, to wiadomo, musisz się tłuc.
<laughs> No, czekajcie dużo niespodzianek. W tej, zobaczcie, ona ta nie jest gruba, tak jak powiedzieliśmy w wstępie, ale naprawdę ma głęboką zawartość.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest, czeka Was tyle ciekawostek, tyle ciekawych miejsc do odwiedzenia w tych lochach, tyle ciekawych skarbów do odnalezienia, tyle ciekawych potworów, prawda?
Też. Mhm. No i jest co robić. O.
Dokładnie, zobacz, taka mała, a taka fajna.
No bo to też jest właśnie dobre, że wiesz, masz jakiś tam mały pakiecik, coś jest małe, ale ma sporą zawartość w środku, że wiesz, powiesz, że takie fajne, wiesz, takie małe, skromne, tym razem nie złote, tylko mroczne i cieszy.
A złote. <laughs> Nie złote. <laughs> Mroczne i cieszy, dokładnie. Każdy róg, każdy, powiem, każda strona jest, no, z ciekawością się tą stronę otwierało.
Mhm, tak.
I co tam nas czeka za rogiem? Słuchajcie, bardzo polecamy. Niewielką książeczkę, ale sprawia nam bardzo dużo frajdy.
Mhm.
Ok, przejdźmy do ostatniej.
No i na koniec zostawiliśmy sobie klasykę, czyli Dracula, klątwa wampira. No, któż nie zna historii Drakuli, nawet jeżeli ktoś nie czytał, czy też nie oglądał filmu, to na pewno kojarzy ze słyszenia, że takie coś było, jest i będzie. Jest to tak jakby napisana taka wersja od nowa, tutaj tak jakby na świeżo jego historia, oczywiście kierujecie w niej losami bohaterów i tak dalej.
Dokładnie tak. Dlaczego klasyka? Ponieważ, tak jak wspomniałaś, no,
No kto nie kojarzy Drakuli?
Brama Stokera, no to Chociaż znalazłem osoby, które nie kojarzą.
Mhm. Aha, no <laughs> być może są takie osoby, ale wiesz, no podejrzewam, że gdzieś tam tytuł mógł im się tam obić kiedyś o uszy, że o takim wampirze i tak dalej, no Dracula, no to no nawet nie trzeba ani przeczytać książki, ani tak.
<laughs> Mhm. To jest postać ikoniczna w historii horroru, prawda, wampirycznego.
No to jest kultowa postać, no ja sobie nie wyobrażam, no żeby wiesz, no nawet żeby ci się nie obiło kiedykolwiek o uszy ta nazwa.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Dokładnie. Książkę napisał Jonathan Green, o czym wspomnieliśmy wcześniej. Za ilustrację odpowiada Hauke Koch. Są nietuzinkowe, fajne, miejscami nawet powiedziałbym, że przerażające, ale tak powinno być w horrorach, prawda?
Mhm. Mhm. No tak, na tym horror polega, że masz się przestraszyć, masz się bać.
Mhm. Mhm. I standardowo potrzebujecie do gry w tej książce oczywiście talii kart bądź dwóch kostek sześciościennych.
Mhm.
Tutaj możecie zagrać Jonathanem Harkerem, Miną Murray, czyli Wilhelminą Murray, doktorem Johnem Sewardem
Mhm. No jakoś tak.
oraz oczywiście Draculą, co zrobiłem jako pierwsze.
Się Drakulą. To co ja, zagraliśmy Draculą najpierw.
<laughs> Tak, tak. Bardzo fajna przedstawiona historia.
Mhm.
Troszkę inna niż oczywiście w historii Brama Stokera.
Mhm. No tam Dracula jest przedstawiony świetnie. Jest to postać, wiesz, zarówno piękna, jak i tragiczna.
Tutaj również. Mhm. Tutaj również.
Mhm.
Mhm. Uważam, że Jonathan Green tak jakby odświeżył tę postać Drakuli, ponieważ no, przez te czasy, które teraz od czasu Brama Stokera, no, były próby wskrzeszenia Drakuli w różnych
Mhm. Były.
powieściach nawiązujących do Vlada Tepesa, nawiązujących do historii, na przykład w filmach, no to
Nawet <clears throat> właśnie nawet ostatnio oglądaliśmy taki, pamiętasz, kiepski film?
no, mniejsza o to.
No to opowiemy o tym w podcaście, o tym filmie, ale to była totalna żenada.
<laughs> Mniejsza o to. Dokładnie. Tutaj w tej książce naprawdę jest to tak, jest to jedna z ciekawych wykreowanych postaci Drakuli na przełomie czasów od Brama Stokera.
Dobrze przedstawione. Mhm. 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 Jest to dobrze przedstawione, jest to tak, wiesz, zawarte z takim, no z takim smakiem, jak powinno być.
Mhm. Tak, jest taki klimat. Mhm.
Mhm.
I co najważniejsze, oczywiście to jest książka paragrafowa, gra książkowa, <laughs> więc to wy decydujecie o losach, o czym w tej części <laughs> naszej recenzji mówimy.
Mhm. Mhm.
I to jest fajne. To jest fajne, ponieważ tak jak w poprzednich częściach Jonathana Greena, czy to w Alicji Koszmar Czarów, czy Czarnoksiężnik z Oz, czy Nibylandii, naprawdę są tak fajnie przedstawione historie. Można może skończyć nagle lub trwać dłużej do zakończenia. Jest kilka wyjść, zakończeń, zakończeń każdą postacią.
Zakończeń. Może się przeciągnąć.
Także też Was niech nie przeraża grubość tej książki, bo ponieważ nie czytacie od deski do deski.
Tak. Wiadomo, bo to się może się momentami szybko skończyć.
No, <laughs> tak.
I niektórzy będą, wiesz, że to już, no to po prostu trzeba zagrać jeszcze raz, wybrać inne drogi albo inną postacią zagrać.
Draculą skończyłem po chyba 7 paragrafach.
No to też w miarę szybko.
<laughs> Zdążyłem tylko dojść do obozu Turków.
No to też bardzo szybko.
<laughs> To wszystko.
I to też jest ważne, wiesz, żeby zarówno jak są jakieś książki odświeżane na nowo, jakieś tam opowiadania, czy na przykład filmy, tak, to też właśnie ważne jest to, że jeżeli ktoś właśnie się już no, porywa na to, żeby coś odświeżyć, coś, co już było, to żeby to było właśnie zrobione ze smakiem i z gustem, a nie żeby, wiadomo, spaprać coś, co było dobre czy piękne i wiesz, potem osoby, które właśnie nie znały jeszcze historii Drakuli, biorą to i widzą, że to jest zupełnie coś innego.
Inne spojrzenie na postać ikoniczną. No.
To jest ważne, żeby umieć to dobrze zrobić i tutaj jest to dobrze zrobione.
I wpasować całą historię tego klimatu.
Mhm. Tak.
No dobrze. Przejdźmy do wniosków. Nie są to gry planszowe, zatem wnioski trochę inaczej, nie będzie tych pytań.
Mhm.
Ale ja zamierzam Ci zadać jedno pytanie. Która z tych trzech książek najbardziej Ci się podobała i w której się zanurzyłaś?
No ja oczywiście na samym początku i to zależy jeszcze czy z nowych, czy starych tytułów. O.
Z tych trzech.
No z tych trzech.
Dracula, klątwa wampira, Nibylandia, tu żyją potwory oraz W mroku podziemi.
Mhm. No jako pierwszą to i tak przeczytałam Drakulę, bo wcześniej do nas przyszła.
Tak.
Te dwie są nowością, przyszły do nas później, więc i tak nie miałam innego wyjścia.
Przerwę Ci, ale jakbyś miała tak wybrać z tych, tak jakbyś miała, byś czytała ją pod rząd, albo równocześnie miałabyś wybrać.
Aha.
<laughs>
No to ja bym jednak bym chyba została przy Drakuli, chociaż Nibylandia też mi się podoba i W mroku podziemi, bo wiadomo, każda ma jakieś tam swoje atuty, każda ma tam jakieś tam swoje, wiesz,
Nie, ja mówię Ci całkiem subiektywną opinię teraz.
rzeczy, które ci się tam nie będą w pewnym momencie podobały. Ale no powiem, no i Nibylandia jest ciekawym rozwiązaniem, bo to mówię, to jest tak, jakby tam w tym świecie był drugi świat z tymi potworami, z tymi dinusiami i tak dalej. To mi się bardzo podobało. W Mroku Podziemi też, bo jest też fajna naparzanka w tych mrokach, też są <laughs> i potwory. No a Dracula to klasyka, Draculę to ja kocham, uwielbiam i tak zawsze będzie i zostanie. Także to by było to. <laughs>
Natomiast z mojej opinii, subiektywnej całkowicie, to mówimy całkowicie nasze odczucia podczas przeczytania tych trzech książek, zagrania w tych trzech książki. Oczywiście Dracula, ponieważ horrory, suspens to jest nasz klimat, aczkolwiek Nibylandia poczułem się znowu dzieckiem.
No mówię,
Mówią, że Piotruś Pan to człowiek, który nigdy nie dorósł, prawda? I tak samo się poczułem. Jednak dla nas, w naszym wieku, może młodsze pokolenie mogą nie wiedzieć, co to był Piotruś Pan, kto to był Piotruś Pan, Kapitan Hak.
No, mogą nie wiedzieć, tak.
Tu jednak jest powrót do klasyki. Powrót do czasów dzieciństwa, kiedy wszystko było piękniejsze, łatwiejsze i wydawało się prostsze.
No, tęsknię za tymi czasami bardzo.
<laughs> A oczywiście bardzo lubię też grzebać, chodzić po podziemiach, to lubimy też chodzić po ruinach starych, <laughs> także to też klimat czuliśmy. Czy polecamy? Jak najbardziej.
Polecamy, tak.
Jak najbardziej. Jeżeli tylko macie okazję, to zakosztujcie i zanurzcie się w tych historiach. Naprawdę warto, jeżeli lubicie.
Warto spróbować.
A jeżeli na przykład jesteście dopiero początkującymi paragrafkowiczami, paragrafówko, <laughs> nie chciałem to połączyć w jedno słowo, to oczywiście W mroku podziemi nie jest długa, fajna, a świetnie wprowadzi Was w klimat książek paragrafowych.
Paragrafowymi graczami. Aha, no tak. Tak.
My ze swojej strony polecamy i to wszystko, co mieliśmy Wam do powiedzenia na temat tych trzech tytułów.
Mam nadzieję, że miło z nami spędziliście czas, słuchając tego, co Wam opowiedzieliśmy na temat tych gier paragrafowych. I jeżeli Wam się podobało, no to jeszcze raz Was zachęcamy do polajkowania tego materiału i zasubskrybowania naszego kanału. Będziecie wtedy na bieżąco z pozostałymi.
Jesteśmy też na Facebooku, TikToku oraz Instagramie.
Gramie.
<laughs> Zapraszamy oczywiście na planszeo.pl, gdzie sprawdzicie ceny książek paragrafowych, gier planszowych. I oczywiście zachęcamy Was do zajrzenia na stronę playmaty.pl,
No, od których mamy naszą.
<laughs> od których mamy bardzo fajną matę i na pewno coś dla siebie znajdziecie, a uwierzcie, odkąd mamy matę, nie gramy na niczym innym.
Tak.
<laughs> Zapowiedz kolejną recenzję.
No to w następnej recenzji zajmiemy się no naprawdę bardzo szybką grą kościaną, ale nie będą to kości.
Choć turlania jest dużo.
Tak. <laughs> No to może na tyle by było.
<laughs> Dobrze, oglądaliście kanał Planszówki na Stół, a żegnają Was i Dominik, cześć.
Zuza.